Może nie ulubione, ale jedno wspomnienie takie, że my nie żyliśmy w zgodzie, bardzo się różniliśmy. Natomiast jak dowiedziałem się, że umarł, to pierwsza myśl była, że nie zdążę mu wielu rzeczy już, albo wręcz nic powiedzieć, a, a chciałem.
No córki jak mi się urodziły. Nie syn, znaczy no syn też był ważny, ale no jak druga Paulinka wyskoczyła, no to już, to już mi nic więcej do szczęścia nie brakowało.
Zacząłem, że nie, dużo nie powiem, bo mi ojciec zmarł, jak miałem trzynaście lat. Ojcem jestem i mam dwudziestojednoletnią córkę, która jest roślinką, czyli całkowicie niepełnosprawną i tak dalej. Po niedotlenieniu mózgu, no ledwo co ją uratowano.
Dzisiaj jest...
Środa.
Środa, dzięki.
Tak.
Jutro jest czwartek.
Jest lipca.
Jest Dzień Ojca.
Tak.
Jest Dzień Ojca.
Piotrek, jakie jutro jest święto?
E, święto babci.
Wiesz, co jutro jest?
Na pewno święto babci.
Święto babci? Może być. Babcia jest kochana. Tata też?
Tak.
Może święto taty?
Okej, może być.
To nie wiemy, jakie jest to święto. A jakie jest święto?
Jutro jest Dzień Ojca.
Zgadłem, widzisz? Miałem, miałem, wiedziałem, że będzie.
Okej.
Czyli kwiaty dla taty jutro?
Okej, mogą być.
nie, Dzień Ojca nie.
Zakończenie roku na pewno.
Tak, jest jutro Dzień Ojca.
O.
Macie jakieś plany, jak spędzić z tatą ten dzień jutro?
Nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Powiem mu wszystkiego najlepszego i będzie git.
Prezent już jest załatwiony, wręczy go reszta rodziny, ale podejrzewam, że w weekend spędzę z nim po prostu czas.
Myślę, że zaskoczę go w domu, bo pracuję typowy home office, więc sądzę, że kupię jego ulubione kwiaty. To jest um, eustomy. I przyjdę do niego z moim zrobionym sernikiem, który uwielbia.
A tak, no jadąc na cmentarz do swojego ojca, prawda, czyli symbolicznie.
E, tak jak każdy inny. Tak jak Dzień Matki, dzień, w którym kupuje się coś swoim bliskim, o których trzeba pamiętać i chce się pamiętać.
E, samotnie, licząc na to, że któreś z dzieci sobie przypomni. Na tej zasadzie.
Jak nie będę miał jakichś problemów z pamięcią, to będę do końca życia pamiętał yy, pierwszy raz, kiedy Piotrek do mnie sam podszedł i powiedział: kocham cię, tato, tak?
Budowanie budy dla psa. Pokazywał mi, jak wbijać gwoździe. Razem robiliśmy dach, razem robiliśmy otwór do tej budy.
Chodziłem z tatą na mecze, ale nie na Pradze.
Bo jestem z Krakowa, ożeniłem się z warszawianką i wylądowałem na Pradze wiele, wiele lat temu. Ale chodziłem na mecze Cracovii, co pewnie kibicom Legii z Pragi się nie spodoba.
Okres okupacji powstania spędziłem w Warszawie. Byłem z tatą w obozie w Pruszkowie. Poszedł do Niemki, która była zmiana, stwierdził, że on jest z dzieckiem i ze mną opiekunem. Spojrzała na mnie, na tatę i nas wypuścili. Także tata przeżył dziewięćdziesiąt trzy, a znajomi, którzy byli w tym czasie również w więzieniu, nikt nie wrócił ze znajomych.
No nie zawieść. I, i to jak y, czuję, że mm, syn na mnie liczy i, i ma jakieś w- wymagania wobec mnie, no muszę podołać, tak? Za wszelką cenę.
Na wychowanie, nauczyć dzieci, żeby nie na swoich błędach. Człowiek musi po prostu sam się przejechać i to jest najtrudniejsze.
Nic nie można na siłę robić.
Odpowiedzialność i konsekwencja. Chyba, chyba. No i do tego jeszcze dochodzą uczucia, które trzeba umieć okazywać.
No to szczęśliwe to właśnie były, jak córka jeszcze miała trzy i pół roczku. Ona się jeszcze wtedy śmiała. Ja z pracy wchodziłem, wchodziłem tylko w drzwi i usłyszała mój głos, to się śmiała. Jak tylko właśnie wyłącznie do taty, do swojej mamy się tak nie śmiała, jak no to to jest najprzyjemniejsze. No.